Witajcie na kanale Życie na Płaninie. Mamy drugą połowę listopada, słoneczny dzień i zamierzam w tym dniu posadzić cebulę. Zapraszam Was do pozostania ze mną i do obejrzenia tego materiału. Mam tutaj wszystko, co będzie mi dzisiaj potrzebne do posadzenia cebuli, czyli wiaderko z narzędziami, dwa patyki, na których zawinięty jest sznurek. Będzie on służył do wyznaczania rzędu, patyczki, którymi oznaczam początek i koniec każdego rzędu i oczywiście mam tutaj cebulkę. To jest stara odmiana, którą udało nam się pozyskać w zeszłym roku i jesteśmy już po pierwszym sezonie uprawy tej cebulki. Dlaczego mówię cebulka? Ponieważ zobaczcie, tak ona wygląda po zbiorze, czyli mamy tutaj większe i mniejsze cebulki w jednej. Zobaczcie, tutaj Wam pokażę. O, tutaj w środku jest większa cebula i kilka mniejszych. I właśnie ten rodzaj cebuli w taki sposób rośnie. Czyli mamy takie średnie cebulki i przy tych średnich cebulkach są również takie malutkie. Albo w ogóle rośnie w taki sposób. Zobaczcie, że ma same małe cebulki. Dzięki temu mamy swoje małe cebulki i nie musimy ich kupować. Także tutaj są przygotowane te małe cebulki do wysadzenia, a tutaj po prostu przyniosłam mniejsze cebulki z większymi, które są połączone, żeby Wam pokazać, jak ten rodzaj cebuli wygląda. Teraz Wam pokażę, w jaki sposób tą cebulkę sadzę. Jak możecie zobaczyć, mam tutaj sześć patyczków. Pięć patyczków oznacza, że mam pięć rzędów czosnku i zaczynam sadzenie cebulki w tym samym miejscu. Tutaj oznaczyłam sobie szósty rząd i dałam taki sznureczek, żeby właśnie pamiętać, że tutaj zaczyna się cebula. E, już sobie przełożyłam sznurek, ale wcześniej on był właśnie tutaj przy tym rzędzie. Cebulkę dobrze widać. I za chwilę będę to wszystko lekko przysypywać ziemią. A tutaj mam końcówkę tego rzędu. Również jest patyczek ze sznurkiem oznaczający, że tutaj się właśnie kończy cebula. Teraz możecie zobaczyć już, cała cebulka jest lekko przysypana ziemią. Zrobiłam cały rząd i teraz tutaj, gdzie mam ten niebieski sznurek, zacznę tworzyć kolejny rząd. Posadziłam tutaj cebulę w pięciu rzędach i łącznie z czosnkiem mam dziesięć rzędów, czyli pięć rzędów czosnku i pięć rzędów cebuli. I w tym miejscu teraz zakończam swoją pracę. I zostało tutaj trochę miejsca, ale to miejsce chcę wiosną wykorzystać na ziemniaki. Miałam też w planie siać tutaj buraki, ale widzę, że tego miejsca nie jest za dużo, więc buraki prawdopodobnie posieję w innym miejscu. I tak wygląda tutaj Całe to miejsce, gdzie mam cebulę i czosnek. Cebulki mi bardzo dużo zostało tutaj, a mam jeszcze jedną taką skrzynkę, więc część tej cebulki jeszcze posadzę na takiej grządce podwyższonej i to, co zostanie, zostawię do wiosny. Jak cała cebulka tutaj wzejdzie i wszystko będzie w porządku, to pozostałe cebulki po prostu rozdam. Dlaczego tą cebulkę właśnie sadzę jesienią? Przede wszystkim mamy już sprawdzoną tą metodę i ta cebulka nie przemarza. I nawet jeśli ona teraz jeszcze zacznie rosnąć, jeśli będzie ciepło, to prawdopodobnie w grudniu zostanie wszystko pokryte śniegiem i wiosną ona z powrotem zacznie rosnąć. I dzięki temu, że ona właśnie jest tak wcześnie posadzona, to możemy cieszyć się szczypiorem już bardzo wcześnie, gdzieś tak w okolicach kwietnia już sobie tutaj urywamy szczypior i korzystamy z takiej młodej cebulki, a część cebuli zostawiamy po prostu na później i zbieramy ją latem, właśnie po to, żeby z niej korzystać po prostu później. Zachęcam Was do próbowania zarówno sadzenia cebuli jesienią, jak i wiosną, sprawdzenie, która metoda jest dla Was lepsza i bardzo Wam dziękuję za bycie ze mną tutaj i obejrzenie tego materiału.